Zobaczmy sobie, czy tu można, czy mogę tam jakoś wingerować w świat, czy mogę tam na przykład wjechać na kogoś. Na pewno każdy to jako dzieciak testował, nie? Witam, witam, z tej strony Drzazga. Dzisiaj będzie miazga z serii Play Publishing, a mianowicie gier z kiosków tak zwanych, e, z wydawnictwa właśnie Play Publishing, a dokładnie mówiąc taki Max Game, tutaj macie oto logo. E, I pierwszym oto tytułem właśnie będzie Maluch Racer z takim oto ładnym nadruczkiem na pudełeczku eleganckim i z taką oto zawartością, nawet jeszcze z katalogiem. E, Pokazuję zawartość, bo to może być podróż nostalgiczna dla niektórych. No i tak jak zagłosowaliście na karcie społeczności tego kanału, będę nagrywać i ogrywać właśnie gry z tych kiosków. Także jest to pierwsza gra. E, Uznałem, że to będzie Maluch Racer, bo ostatnio zrobiłem też dwójeczkę, więc za niedługo będzie odcinek z dwójeczki. Chciałem wam jeszcze pokazać to, bo to może być dla niektórych nostalgiczne. No i ten komunikacik, bo on jest też, zawsze się pojawiał, gdy się coś instalowało. No i taki oto właśnie e, launcher, znaczy w sumie instalator. Mamy tutaj pełne wersje. Mamy Beach Soccera, Beach Volleyball, Maluch Racer, Dema, Beetle U, to się też pojawi, Krasnale, Kostucha, to w ogóle nie grałem, nie widziałem tego w sumie w pełnej wersji nawet. Postal plus Demo w ogóle to było co ciekawe. Mamy też tu freeware, takie gry. Czekajcie, to sobie schowajmy. Takie oto gry. Simutrans jakiś w ogóle. E, I jeszcze jakieś sterowniki i serwisy. Play Software. Uuu, <laughs> to coś kojarzę. E, Załoga G, mutanci rządzą. Słuchajcie, gra zainstalowana, jak widzicie. Także możemy sobie ją odpalić elegancko. Active Movie Window w ogóle, co to jest?
<laughs> Nie no, czekajcie. Dobra. Może teraz? Jest. Działa. Wyścig, trening, trasa, samochód, sterowanie i wyjście. Eee, główny grafik. <laughs> Okej, tutaj mamy twórców. Eee, dobra, samochód. Mamy różne do odblokowania. Jeśli chyba można było odblokować jakimś kodem, nie? Jak coś się tam zdobyło. Eee, I mamy tak, trasa. A ja sobie muszę wybrać ten, co mam odblokowany. Okej, rozumiem. To czerwony, klasyka. Trasy mamy zablokowaną. Trening i wyścig. No to dawaj wyścig. I to ładowanie jest fajne, bo jest na tym liczniku. Całkiem kreatywne, bym powiedział. Kontynuacja. Dawaj! I sterowanie jest masakryczne w tej grze, więc e, jeśli będę lamił, ja w ogóle e, nie ten. Ja w ogóle mam problem, jeśli chodzi o wyścigi, wyścigówki. Ja jestem tak w to słaby, że tutaj... Spadaj, dziadu, no! Ej, on we mnie <laughs> wjeżdża w mój model. Także, no, może być ciekawie. Nie jest to Colin, nie jest to jakiś flatout, kurde. Więc jest to takie, no, ja bym powiedział, że gdy się w to nie grało, o Max Game w ogóle tam jest, jak się było dzieckiem, to może mieć, być problem, żeby to w ogóle chcieć grać. Z tymi starymi grami tak jest, no. <laughs> No, wiem, że trochę zasłaniam. Driftuje się chyba shiftem. O mój Boże. Nieważne. Rany boskie. Eee, albo spacją? Spacją się hamuje. Dobra. Panuję to, opanuję to. E, I teraz pytanie moje, czy ja to mam w ogóle przechodzić całe z wami? E, czy, czy też właśnie mm, tylko jakieś trasy, jakieś takie liźnięcie gry? E, no bo fabularne gry byłoby fajnie przejść całe, nie? E, jakieś platformówki, zależy tam z fabuła, czy to ma sens właśnie też przechodzić, czy tylko jednoodcinkowe e, serie zrobić, znaczy, no wiecie. Też ja się nad tym zastanawiam, możecie napisać komentarz, czy chcecie, żebym wszystko pokazywał. Kurde, ja też strasznie jestem słaby właśnie w wyścigówki. I to jeszcze takie proste, masakra, ale przynajmniej jestem pierwszym. Łech, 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 łech.
<laughs> Co? A czemu restart? No dobra, jestem pierwszy, no i wyjście. I co, to wywali całkiem grę? Nie. Trening, no to trasa, no to dajmy trasę. Czy to po prostu zwykły wyścig, a ja muszę grać, no trasę. Odblokowałem coś? Odblokowałem chyba ten. Malucha, czyli tym wyścigiem chyba odblokowujemy. Zablokowana. Ale jak tu się wybiera? No daję Enter, halo. Aha! Rozumiem. Znaczy, nie wiem, czy rozumiem. Czyli e, albo trasa, albo samochód wyścigiem sobie odblokowywuję? Albo na, na przemian? Mamy znowu tą samą trasę, nie? Ciekawe, czy takie rejestracje faktycznie są. J dwa, J dwa. Może być, O P L. Znaczy, O P L, czy jest w ogóle takie... O mój Boże. Nie mam pojęcia, się na tych rejestracjach średnio znam też, będąc szczerym zupełnie. Chyba nie ma. W ogóle ta postać kierowcy, ta głowa tylko, no z tym w tej czapce, no zostaw mnie no! Stary! Co za mędy! <laughs> W ogóle te modele postaci się tak wpyta. Nie no, to, to jest w ogóle no, <laughs> takie memiczne wszystko. No już mnie wyprzedzili i jestem w dupie. Za przeproszeniem. Ale czy w tej grze jest muzyka podczas wyścigu? Mam wrażenie, że nie ma nic. Czy jestem w stanie nadrobić straty, jakie tutaj wygenerowałem? Nie wiem, no jestem w stanie raczej wyprzedzić tego fioletowego, bo on jedzie jakoś dziwnie. Rany boskie! <laughs> Co tu się dzieje? <laughs> Przecież jak zagramy w dwójeczkę w następnym odcinku, to będzie nieco ciekawiej. E, I nie wiem, czy ma to sens wszystko odblokowywać. Tak powoli. E, czy nam się chce... A tu, wow, tu idzie znaki przejeżdżać. Patrzcie się. Wow, plaskacza żeśmy zrobili. E, ale fioletowego mojego rywala muszę wyprzedzić. To już jest koniec, czy co? Czemu on tak stanął? O co tu chodzi? Co mu zgasło? <laughs> Wbił przez przypadek z jedynki na, <laughs> na czwórkę, czy co? O co chodzi?
Mi się kiedyś udało wystartować z trójki, bo to przez przypadek źle mi wskoczył bieg. Jeszcze Fiatem Stilo, nie? Dobra, restart i wyjście. No a coś odblokowaliśmy? Trzecie miejsce mamy. E, trasę jakąś albo coś, nie? A samochód? Nie. No dobra. E, jeszcze był jakiś kod, żeby coś odblokować, nie? Dajcie mi chwilę. Bolek oraz Pudel. Czyli tak, by, oly, ek i Pudel. Widzicie? Odblokowywuję wszystko. Możemy sobie jeszcze taki wyścig pyknąć. No, taki dopierdzielony maluch top tuning, <laughs> sześćdziesiąt sześć kilometrów. I trasę sobie dajemy jakąś ciekawą. To jest taka wiocha. No, taka wioska. Wieś. Tutaj coś, co to w ogóle jest? Tu jest jakieś miasteczko. Tu, <laughs> co? To jest jakiś Kraków czy coś? A to wcześniej? Nie mam pojęcia. Dobra, tej ostatniej sobie zróbmy. No i dobra, lecimy. Tak, żeby pokazać trasy. Nie wiem, czy wszystkie pokazywać. Normalnie, legitnie to byśmy musieli poprzechodzić wszystko, ale to jest żmudne, nudne, szczerze powiedziawszy, teraz po takim czasie. Może jakbym był młodszy, to... Znaczy to na pewno bym ogrywał, jakbym nie miał, wiecie... Mhm, dobra, fajnie już skręciłem. O mój Boże, jak ja zasuwam. Co to jest? Ja bym chciał zobaczyć w ogóle speedrun w Maluch Racera, w sensie... Co tu mam wjeżdżać? O mój Boże. Przecież tu chodzą ludzie. Co to w ogóle jest? Jezu, jaki on jest w ogóle szybko skrętny. <laughs> I szybko startuje. Albo speedrun tyłem Malucha Racera. Nie no. <laughs> Ale te trasy są w ogóle śmieszne. Zobaczmy sobie, czy tu można... Czy mogę tam jakoś wingerować w świat? Czy mogę tam na przykład wjechać na kogoś? Yy, na pewno każdy to jako dzieciak testował, nie? Czy ktoś tu będzie... Te kwiatki mogę przewalać? Mogę. Co ja tu bym mógł jeszcze zrobić? Ławeczkę zniszczyć, o. O mój Boże. Jak wyście tu się wzięli w ogóle? Ławeczkę nie mogę rozwalić. Dobra, jadę pod prąd, ale tu jest w ogóle ragdoll. <laughs> O, no zostaw mnie, typie. Co ty mnie tak odpychasz, chłopie? Dobra, już się tu zgliczowałem. O, jak tu widać fajnie wszystko, co jest poza. Te gry są tak pobugowane, że można właśnie fajnie tutaj zrobić rozpierdziel. Siemano.
To jakaś brama. No i kurde git, no. I bang. Tu nie możemy wjechać, nie? Nie, musiał tam jakoś doskoczyć, nie? Jakbym się na przykład rozpędził, tam wtrążolił, albo jakoś odbił się od innego malucha, to może bym to jakoś, kurde, wykonał. To się rozpędzę z całej epy. Ciekawe, czy by dało się jakoś zgliczować, nie? No ale przechodzień by pewnie padł jak te, jak tutaj te modele znaków i tak dalej. No nic, dzięki za oglądanie. Że tak powiem, mam nadzieję, że komuś, u kogoś wywołałem nostalgię. I dajcie znać, czy chcecie właśnie odcinki widzieć w takiej formie. Myślę, że to jest zależne od gry, bo taki Maluch Racer, myślę, że raczej mało kto by chciał oglądać w całości, jak odblokowywuje pomalutku. Raz pojazd nowy, raz trasę i tak dalej, i tak dalej. No wątpię, żeby to komuś się chciało oglądać. Mam nadzieję, że u kogoś, że tak powiem, nostalgię wywołałem. Także dzięki za oglądanie odcinka z tego oto tytułu, jakim jest Maluch Racer. Do następnego odcinka. Elo, elo.